Starsi pamiętają, a już na pewno przynajmniej kojarzą sprzed lat kabaret Trzeci Oddech Kaczuchy ze słynnym kombajnistą czy z cudownym utworem Pytania syna poety. Kabaret Andrzeja Janeczki i Majki. Z Andrzejem studiowaliśmy razem na A S P, więc dzisiaj ma imieniny, więc tym bardziej imieninowo go pozdrawiam z tego miejsca. Ale wczoraj zadzwoniłem do solenizanta i po długiej rozmowie stwierdziliśmy, że już takie dziadki z nas, ponieważ cały czas rozmawialiśmy na temat chorób, ale ta rozmowa tak we mnie siedziała, tak ciągle mi towarzyszyła, że sprawiła, iż pomyślałem o pewnej podpowiedzi po tej rozmowie i z tych naszych dolegliwości chorobowych na adwent, który rozpoczynamy i dlatego pragnę się z wami podzielić tą moją refleksją. Otóż latem miałem tę przypadłość, że odkleiła mi się, rozwarstwiła siatkówka w lewym oku. Po prostu kiedy patrzyłem, to w lewym oku miałem taką zasłonę, która sprawiała, że jakieś tam osiemdziesiąt procent obrazu, który postrzegałem, to był mało widoczny, tak jakbym patrzył przez taką bardzo mocno zaciemnioną kurtynę, jak zaciemnione szkło. Ale generalnie to, jak patrzyłem, moje dominujące oko jest prawe, więc w zasadzie wszystko widziałem, nie było problemu z patrzeniem. I kiedy lekarz postawił diagnozę, że po prostu konieczna jest operacja i to natychmiastowa, to pomyślałem sobie i podzieliłem się taką refleksją, że w zasadzie ja wiem, a może tak zostawić, może nie robić tej operacji, no bo przecież widzę i jakoś tam funkcjonuje, no ale lekarz się upierał, że no warto tę operację jednak zrobić, dlatego że to może się pogłębiać i mogę w ogóle nie widzieć na to lewe oko. No więc się zdecydowałem na tę operację, ale przyznam się, że taką myśl miałem, czy, czy w ogóle dać sobie spokój, no bo przecież widzę. I myślę, że w podobnej sytuacji, tak jak ja z taką myślą, chodzi nie jeden chory. Bardzo wiele osób chce pozostać w swojej chorobie, że tak naprawdę nie chcą być zdrowi. Dlaczego? Ano dlatego, że wyzdrowienie kojarzy się z cierpieniem, że aby wyzdrowieć, trzeba coś przeżyć traumatycznego, jakąś operację, że boi, boimy się bólu, boimy się cierpienia, które może nas jednak do tego zdrowia doprowadzić, że mamy pewne obawy, lęki, jeszcze wyobraźnia tutaj do tego dochodzi, przedstawiamy sobie, jak będzie ten cały zabieg, cała operacja przebiegać, boimy się i wolimy pozostać tak, jak jest, ewentualnie, żeby tylko nie bolało, żeby lekarz jakoś tam nas tu znieczulił, żeby jakoś tam zniwelował te większe problemy i jakoś tam się da z tym żyć. Uważam, że podobnie jest z naszą wiarą, z naszym życiem.
Dzisiejszą niedzielą rozpoczynamy Adwent, czyli Adwent, który ma nas przygotować do tego, aby Jezus Chrystus mógł narodzić się w naszym życiu. I Kościół daje nam podpowiedzi, szczególnie słowami świętego Jana Chrzciciela z nad wód Jordanu, wzywa nas do tego, aby prostować ścieżki swojego życia, to znaczy, żeby się zaangażować. To adwentowe czuwanie nie może być bierne, to jest czuwanie pełne zaangażowania. Prostujcie ścieżki swojego życia. Kościół nas zachęci, zachęca, żebyśmy coś zrobili z tym życiem, żebyśmy popatrzyli, zrewidowali, przeprowadzili taką operację tego, abyśmy mogli być w pełni zdrowi, żebyśmy po, ponaprawiali relacje z Panem Bogiem, z drugim człowiekiem. I bardzo często człowiek zamyka się przed tym, no bo to jest związane z pewnym trudem, z pewnym cierpieniem, z odwagą, z zaangażowaniem, więc wielu woli iść na łatwiznę, żeby tylko trochę tak znieczulić i jakoś to się będzie kręcić. I zobaczcie, z tym, z czym przychodzi świat do nas w ramach przygotowania do świąt. Jeszcze żeśmy dobrze nie wybrali się pierwszego listopada na modlitwy za naszych bliskich zmarłych, a już świat nas bombardował przygotowaniem do świąt, reklamy w markecie, opakowania świąteczne, różne gadżety, symbole świąteczne, dekoracje na święta z głośników, płynęły jakieś tam plumkania świąteczne i kolendy, jakieś dzwoneczki w telewizji, reklamy świąteczne, zwiastuny programów. Taki właśnie znieczulacz. Zobacz, cały rok pracujesz, masz problemy, obowiązki walą ci się na łeb, do tego doświadczasz swojej słabości, widzisz, że sobie nie radzisz z niektórymi sprawami. No więc przyjdą święta, będziesz miał odskocznię, nie myśl o tym wszystkim, załaduj sobie lodówkę po sam sufit smakołykami, pomyśl, kogo zaprosisz, może szwagier przyjedzie, to będą tym bardziej takie znieczulające święta, albo kogo ty odwiedzisz. Niektórzy nawet zostawiają swoją rodzinę, swój dom, znajomych i wsiadają w samochód, wyjeżdżają gdzieś daleko w różne strony, odrywając się od tego klimatu rodzinnego, żeby mieć taką właśnie odskocznię, taki znieczulacz. A mniej popularny dla ludzi właśnie jest Kościół, który mówi, no zaangażuj się, może trzeba przeprowadzić bolesną operację, może trzeba przygotować się do takiej solidnej spowiedzi, może trzeba będzie komuś przebaczyć, co nie jest łatwe, co jest bardzo trudną operacją, może trzeba będzie odnowić relacje z Panem Bogiem przez otwartość na Jego sakramenty, które się zaniedbało i widzimy, że coś się dzieje niedobrego. Może trzeba będzie naprawić jakąś sytuację grzechową, która nas druzgocze, która nas oddala od doświadczania Pana Boga. To jest to prostowanie tych ścieżek naszego życia.
Dlatego dzisiaj, w tę pierwszą niedzielę Adwentu, kiedy Kościół podpowiada nam, że Chrystus przychodzi i chce się narodzić w naszym życiu, to byśmy mieli tę odwagę, żebyśmy się nie bali tej może bolesnej, trudnej operacji, ale ona przyniesie nam prawdziwe zdrowie i prawdziwą radość. I do tego potrzebne jest nasze zaangażowanie. To prostowanie tych ścieżek to jest nic innego jak właśnie nasze zaangażowanie, a szczególnie dzisiaj wybrzmiewa ten refren psalmu, który wspólnie śpiewaliśmy. Wyjdźmy z radością na spotkanie Pana. Pan Jezus przychodzi i chce się narodzić w naszym życiu, ale ważne jest też zaangażowanie z naszej strony, byśmy wyszli naprzeciw, żebyśmy pokazali, że faktycznie bardzo nam zależy na tym, aby On mógł się narodzić, On mógł się znaleźć w naszym życiu, byśmy mieli pełnię zdrowia, pełne szczęście.
Nie.
Dobrego dla Was Adwentu. Amen.